Dzisiejsze Muzeum Narodowe w Gdańsku w swojej 150-letniej historii wielokrotnie zmieniało nazwę. Od Danziger Stadtmuseum, Stadt- und Provinzialmuseum, przez Stadt- und Gaumuseum für Kunsthandwerk zu Danzig, Muzeum Pomorskie, aż do obecnej Muzeum Narodowego. Podstawą zbiorów muzeum stała się kolekcja kupca Jakoba Kabruna, przekazana przez miasto umową z 1875 roku. Na przestrzeni kolejnych lat zbiory wzbogaciły się dzięki licznym darowiznom, zapisom testamentowym i zakupom. Po odejściu Waltera Manowskiego do Muzeum Rzemiosła Artystycznego we Frankfurcie nad Menem, nowym dyrektorem Muzeum Miejskiego został gdańszczanin Willi Drost, który już od 1 lutego 1930 roku pracował w muzeum na stanowisku kustosza. Willi Ludwig Otto Drost, bo takie jego nazwisko, miał trzy imiona, urodził się 10 września 1892 roku w Gdańsku, gdzie uczęszczał do gimnazjum humanistycznego. W 1913 roku zdał maturę w Książęcym Gimnazjum w Schleiz. Studia na Uniwersytecie w Lipsku ukończył w 1919 roku pracą doktorską. W czasie I wojny światowej musiał przerwać naukę i pełnił służbę wojskową na froncie francuskim. Dodatkowo na Uniwersytecie w Marburgu ukończył filologię germańską i romańską, uzyskując dyplom państwowy. W latach 1922-23 pracował na stanowisku asystenta w Instytucie Historii Sztuki na uniwersytetach w Lipsku i w Kolonii. Pracę naukową Drost kontynuował na Uniwersytecie w Królewcu, gdzie w styczniu 1926 roku obronił habilitację. Wkrótce po objęciu stanowiska kustosza Drost został również wykładowcą średniowiecznej i nowożytnej historii sztuki na Wydziale Architektury Wyższej Szkoły Technicznej Wolnego Miasta Gdańska. Szybko awansował i już w 1932 roku Senat Wolnego Miasta Gdańska przyznał mu tytuł profesora nadzwyczajnego, a w lipcu 1939 roku profesora zwyczajnego. W 1934 roku Drost został mianowany miejskim konserwatorem dzieł sztuk pięknych Wolnego Miasta Gdańska, obok miejskich konserwatorów zabytków architektury Otona Klöppla i Erysia Folmara. Wraz z przejęciem władzy przez narodowych socjalistów w 1933 roku niemieckość gdańskiej historii stała się nadrzędnym celem nowego rządu. Instytucje i urzędy stopniowo podporządkowywano ideologii i polityce narodowo-socjalistycznego reżimu. Od 1938 roku Willi Drost był członkiem Narodowo-Socjalistycznej Partii NSDAP. Po wojnie w podaniu o stanowisko dyrektora muzeum w Lubece tak tłumaczył swoją decyzję wstąpieniem do partii. Cytuję: ponieważ w przeciwnym razie nie mógłbym kontynuować mojej pracy i krok ten był wymaganym potwierdzeniem niemieckości. Koniec cytatu. Na początku lat 30. XX wieku zbiory muzeum wzbogacono o pracę XVII-XIX-wiecznych artystów, w tym grafikę i rysunek. Rozbudowano kolekcję rzemiosła o wyroby ze szkła, fajanse szczególnie z Delft, wyroby liturgiczne z metalu i srebra, bursztynu, obiekty cechowe z cyny i mosiądzu. Zbiór mebli uzupełniono brakującymi do tego czasu w muzeum meblami z okresu późno-niemieckiego klasycyzmu.
Zakup nowych obrazów do kolekcji malarstwa w latach 36-37 był ograniczony skromnym budżetem oraz dodatkowym spadkiem wartości gdańskiego guldena. Szczególną uwagę muzeum poświęcało wspieraniu i kolekcjonowaniu dzieł współczesnych gdańskich malarzy, jak Fryca Augusta Pfuhle, Bruno Petscha, Paula Danota, Stanisława Chlebowskiego czy Feliksa Mezeka. Organizując regularne wystawy gdańskich artystów w Muzeum Miejskim, Drost przyczynił się do ich popularności i obecności na rynku sztuki. Dzięki kontaktom Drosta galeria uzyskała cenne depozyty malarstwa włoskiego i niderlandzkiego z muzeum w Berlinie. W 1940 roku muzeum wzbogaciło się o 24 obiekty ze spadku po wdowie po Wilhelmie Stryjowskim. Po agresji Niemiec na Polskę Gdańsk został włączony do III Rzeszy i ustanowiony stolicą okręgu Gdańsk-Prusy Zachodnie, a Stadt- i Provinzialmuseum przemianowano na Stadt- und Gaumuseum für Kunsthandwerk zu Danzig. Drost został powołany na stanowisko kuratora zbiorów muzealnych okręgu Gdańsk-Prusy Zachodnie. Kompetencje zawodowe Drosta, jego wizja rozbudowania muzeum i stworzenia w nim znaczącej galerii malarstwa europejskiego zyskały uznanie Gauleitera Forstera i innych nazistowskich urzędników. Często zasięgali fachowej opinii Drosta i wspierali jego działalność, regularnie zwiększając środki na zakupy nowych obiektów do kolekcji. Przekonania Drosta o niemieckim charakterze Gdańska jako miasta hanzeatyckiego odpowiadały koncepcji narodowych socjalistów. Napad Hitlera na kraje Europy rozpoczął systematyczną akcję rabunkową dzieł sztuki. Rekwirowane w muzeach i u osób prywatnych dzieła sztuki trafiały do domów aukcyjnych, antykwariatów, galerii. Ambicją elit nazistowskich był zakup dzieł sztuki. Dynamika, jaką osiągnął projekt planowanego Muzeum Linz Hitlera i związana z podbojem geograficznym ekspansja, przyczyniły się do niespotykanego do tego czasu politycznego i gospodarczego znaczenia dzieł sztuki. Nowym możliwościom zakupu do zbiorów muzeum nie oparł się również Drost, wspierany finansowo przez nazistowski rząd Gdańska z jego przywódcą Forsterem. Od roku 1940 ówczesne władze Gdańska sukcesywnie zwiększały budżet muzeum na zakup dzieł sztuki. Drost zainteresowany był przede wszystkim sztuką obszaru północnej Europy, malarstwem niderlandzkim, niemieckim, jak i tematycznie nawiązującym do historii hanzeatyckiego Gdańska. W okresie sprawozdawczym 41-42 muzeum pozyskało do zbiorów 72 obrazy, 30 grafik i rysunków i 4 rzeźby na sumę przeszło 500 000 marek. W kolejnym roku, 1942-43, zakupiono 14 obrazów olejnych, 6 rysunków i teczki z grafik, około 65 tysięcy. Z notatki Drosta z 5 lipca 1944 roku dowiadujemy się, że do muzeum zakupiono 12 obrazów i 14 rysunków na sumę prawie 100 tysięcy.
W dniu 6 lutego 1942 roku Towarzystwo Sztuki zaprosiło licznych gości na prezentację zakupionych do muzeum w latach 1940-41 dzieł sztuki. Dyrektor Willi Drost w wykładzie ilustrowanym diapozytywami przedstawił 50 dzieł zakupionych m.in. w Berlinie, Wiedniu, Düsseldorfie, Hadze, Amsterdamie i w południowych Niemczech. Były to obrazy szkoły niderlandzkiej, niemieckiej oraz rodzimych gdańskich artystów. W artykule opisującym to wydarzenie, który ukazał się następnego dnia w prasie gdańskiej, Danziger Neueste Nachrichten pod tytułem Nowe cenne obrazy w Muzeum Miejskim, autor artykułu Fritz Jenike pisał, cytuję: Marzenia Kabruna spełniły się dzięki korzystnym zakupom Drosta. Na ile było to możliwe, przejechał on Europę wzdłuż i wszerz w poszukiwaniu wybitnych dzieł. I udało mu się zdobyć wspaniałe płótna holenderskich artystów, które stawiają naszą galerię na najwyższym poziomie. Drost starał się, aby, cytuję, zakupione dzieła uzupełniały kolekcję tak, jakby już od zawsze znajdowały się w muzeum, a te, których w kolekcji jeszcze brakuje, to już tylko wybitne dzieła Rembrandta, Halsa czy Rubensa. Koniec cytatu. Holenderskie malarstwo portretowe reprezentuje datowany na około 1650 rok portret męski Alberta Cuypa, po lewej stronie pod numerem pierwszym. Wykonany techniką olejną na desce, obraz należy do nielicznych portretów tego wybitnego pejzażysty holenderskiego XVII wieku. Dzieło ewakuowane do Subowic powróciło do Gdańska i znajduje się dzisiaj w zbiorach muzeum. Opisując zakupione do muzeum dzieło Filipa Wouwermana przed namiotem Markietanów, Drost zachwycał się, cytuję, lekkością, wysoką jakością wykonania, srebrzystą tonacją światła oraz pewnym pociągnięciem pędzla namalowanych postaci. Koniec cytatu. W spisie ewakuacyjnym do Pręgowa z dnia 29 czerwca 1942 roku obraz Wouwermana otrzymał nowy tytuł Jeźdźcy przed namiotem, a po prawej stronie ręcznie dopisano cenę 20 tysięcy. Obraz powrócił do muzeum we wrześniu 1944 roku, po czym 13 października został wywieziony do Reinhardsbrunn koło miasta Gotha i od tego czasu ślad po nim zaginął. Datowane na 1630 rok chałupy nad kanałem Jana van Goyen były jednym z ważniejszych dzieł, które Drost nabył do Galerii Malarstwa Holenderskiego Muzeum Miejskiego. Utrzymana w ciepłych zielono-szarych, brązowo-szarych tonacjach kompozycja jest typowa dla kierunków w malarstwie pejzażowym lat 20. XVII wieku. Na ofertę antykwariatu Gerstenberga zakupu kolejnych prac Jan van Goyena i Dawida Teniersa Drost odpisał, cytuję: Niedawno zakupiłem zarówno pięknego sporych rozmiarów Jana van Goyen oraz Teniersa. Ze względu na spore jeszcze braki w naszej galerii i aby zadość uczynić moim zwierzchnikom, muszę starać się o pozyskanie nazwisk, których jeszcze tutaj nie mamy. Koniec cytatu.
Zakupione przez Drosta malowidło chałupy nad kanałem znajdowało się w kolekcji niderlandzko-żydowskiego marszanda Houstikera w Amsterdamie. Od lat rodzina Hostikera stara się odzyskać dzieła sztuki z kolekcji liczącej w momencie ucieczki Hostikera przed nazistami w maju 1940 roku około 1400 dzieł. Przedstawienie sceny biblijnej Ucieczka do Egiptu Dawida Teniersa Młodszego jest cennym dziełem malarstwa flamandzkiego, które dzięki Drostowi trafiło do kolekcji Muzeum Miejskiego. Obraz został wystawiony w domu aukcyjnym Lempertz w Kolonii na aukcji w maju 1941 roku pod tytułem Rodzina pasterzy z trzodą na łodzi w cenie 9000 marek i tam został prawdopodobnie zakupiony do muzeum. Na aukcji dodatkiem do obrazu była grafika Karla Wilhelma Weisbroda wykonana na podstawie dzieła Teniersa, która również znalazła się w zbiorach muzeum. W czasie ewakuacji dzieł sztuki w 1943 roku obraz wywieziono do Sobowic, a następnie do zamku Reinhardsbrunn w pobliżu miasta Gotha. Olejny obraz Teniersa szczęśliwie powrócił po wojnie do Gdańska i znajduje się obecnie w muzeum. Pochodzący z Dordrechtu Ferdinand Bol namalował około 1650 roku znaną scenę starotestamentową Anioła i Hagar na pustyni. Malowidło Ferdynanda Bola spotkał los podobny do dzieła Teniersa. Wywiezione do Sobowic, powróciło w 1944 roku do muzeum, aby ostatecznie w październiku 1944 roku znaleźć się w drugim transporcie do miejscowości Gotha w Turyngii. Po wojnie obraz został przez Rosjan rewindykowany i znajduje się obecnie w Muzeum Narodowym. Dzieło poety, pisarza, znanego malarza Samuela van Hoogstraten, Powołanie Mateusza, zostało wystawione w domu aukcyjnym Lempertz w Kolonii w kwietniu 1940 roku w cenie wywoławczej 4000 marek i sprzedane za 2700. Olejny obraz na desce przedstawia nowotestamentową scenę powołania celnika Mateusza na apostoła. Obraz jest wymieniony również wśród 50 obrazów zakupionych do muzeum. Znajduje się w spisie dzieł wywiezionych w 1942 roku do Rusocina z ręcznie dopisaną ceną 4400 marek. Szklany negatyw wykonany został prawdopodobnie w marcu 1942 roku. Obraz uważany jest do dzisiaj za zaginiony. Holenderskie malarstwo rodzajowe przedstawia praca Jacoba Dycka Wartownia. Sceny z życia żołnierzy wartownie, wesołe kompanie były ulubionymi tematami prac Dycka. Zakupiony przez Drosta obraz był jednym z czterech obrazów, które pod tytułem Wartownia wystawione były na aukcjach w latach 40-41. Z zachowanych informacji dotyczących formatu, techniki wykonania, estymacji, ceny wylicytowanej, opisów katalogu oraz zdjęcia ze zbiorów muzeum, obraz został wystawiony w domu aukcyjnym Hans Lange w Berlinie na aukcji w marcu 1941 roku i tam prawdopodobnie zakupiony. Dzieło z numerem inwentaryzacyjnym STM 416 odręcznie dopisaną ceną 1500, wywiezione w transporcie do Rusocina, znajduje się dzisiaj na liście strat wojennych.
Portret młodego mężczyzny Petera Verelsta zakupiony został przez Drosta również w 1941 roku. Wystawiony na sprzedaż w czerwcu 1940 roku w domu aukcyjnym Lempertz w Kolonii za 3000, został wylicytowany za 1900 marek. Sygnowany i datowany obraz ewakuowano z Muzeum Miejskiego do Żelichowa i ślad po nim zaginął. Na pograniczu malarstwa portretowego i rodzajowego jest portret młodej kobiety jako Minerwa, Paulusa Moreelse. Moreelse, założyciel Gildy Utrechckiej, namalował znajdujący się do dzisiaj w muzeum obraz olejny na desce w latach dwudziestych XVII wieku. Wartościowy artystycznie krajobraz z ruinami Jacoba van Ruisdaela Drost nabył u holenderskiego marszanda. Namalowany około 1650 roku pejzaż z kolekcji Wesendocka nabył niemiecko-żydowski wydawca, kolekcjoner i mecenas sztuki Rudolf Mosse. Magnat prasowy, wydawca gazety Berliner Tageblatt, kolekcjonował obrazy, rzeźby, rzemiosło artystyczne, meble, tekstylia, sztukę Egiptu i Dalekiego Wschodu. Jego zbiory liczyły kilka tysięcy obiektów i znajdowały się w pałacu zwanym potocznie Das Mousseum w Berlinie przy Leipziger Platz. Po śmierci kolekcjonera spadkobierczynią fortuny została adoptowana córka Felicja Lachmann-Mosse, która po dojściu Hitlera do władzy jako Żydówka musiała emigrować wraz z mężem w kwietniu 1933 roku, początkowo do Francji, a następnie do USA. Jej majątek został skonfiskowany przez nazistów. Kolekcję Rudolfa Mosse berliński dom aukcyjny Rudolf Lepke wystawił do sprzedaży w maju 1934 roku w Pałacu Mossego. Krajobraz z ruinami Ruisdaela, wylicytowany za 7800 marek, trafił w 1941 roku do Stadtmuseum w Gdańsku, gdzie znajduje się do dzisiaj.
Pani Iwono sygnalizuje, że czas mija.
Dobrze, to tutaj tylko przejdziemy, już kończę niedługo. <clears throat> Drost kilkakrotnie, między innymi w lipcu 1943 i marcu 1944 roku wyjeżdżał do Holandii w celu zakupu dzieł sztuki do zbiorów Muzeum Miejskiego. W lipcu 1943 nabył portret dziecięcy Jordaensa, jednego z największych malarzy flamandzkiego baroku i przedstawiciela szkoły amsterdamskiej oraz portret starszego mężczyzny Hendrika Gertischa Pota. Portret dziecięcy Jordaensa znajduje się dzisiaj w zbiorach Muzeum Narodowego. Obraz Pota zaginął w czasie wojny. Kolekcje malarstwa niemieckiego w Muzeum Miejskim reprezentowały prace wybitnych malarzy XIX i XX wieku. Dla Drosta Niemcy okresu baroku, które rozpadły się po wojnie trzydziestoletniej, nie osiągnęły w malarstwie takiej różnorodności i dojrzałości jak Niderlandy. Jest to widoczne w nabytkach muzeum, w których wybór był często przypadkowy. Tutaj XVII-wieczny ciekawy obraz, który Drost zakupił do zbiorów muzeum, to autoportret jako Minerwa nieznanej niemieckiej malarki.
Pojawiło się ono w 22 roku na aukcji jako praca Pierre'a Mignarda, jako portret młodej kobiety. Drost, zachwycony wysokiej jakości autoportretem nieznanej malarki, określił ją jako nową gwiazdę zasługującą na uznanie, szczególnie kiedy niemiecka historia sztuki nie może poszczycić się nadmiarem artystek. Obraz ewakuowany w 1943 roku jest dzisiaj na liście strat wojennych. Obrazy, meble, ceramika pochodziły głównie z Amsterdamu, z galerii Kunsthandel Hosticker, Kunsthandlung Dengis, Kunsthandel Böhr, jak również domów aukcyjnych Wetzlar w Amsterdamie, Lempec w Kolonii, Lange w Berlinie, Dorotheum w Wiedniu, Galerii Karl Nicolai w Berlinie, Galerii Friedricha Zingrafa, Galerii Almas Mali Dietrich w Monachium. Do wyjaśnienia proweniencji obrazów i obiektów nabytych przez muzeum w latach 33-45 niezbędne są dalsze kwerendy i badania. Przegląd inwentarzy i dokumentów znajdujących się w archiwach, digitalizacja zbiorów oraz konferencje z pewnością pozwolą w przyszłości uzyskać dodatkowe informacje zarówno na temat proweniencji muzealiów znajdujących się w byłym Stadt- und Provinzialmuseum w Gdańsku. Tutaj jeszcze może ciekawy, też zakupiony przez Drosta rysunek przypisywany Müllerowi Trzy Słońca nad Gdańskiem albo Zjawisko Halo nad Gdańskiem. I pozostałe, które wystawione były na akcjach i zakupione tu do muzeum. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.